Witajcie, już za chwilę właśnie tu zacznie się maksymalny nocny eksperyment MP3. Zapraszamy do oglądania.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Odpalacie swoje latarki i szybkim krokiem udajecie się pod pomnik Adama Mickiewicza, krzycząc, świecąc gdzie popadnie. Zadanie polega na tym, byście odpalali i gasili swoje zapalniczki tak przez 30 sekund, czyli odpalacie, gasicie, odpalacie, gasicie. Do dzieła.
Just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a
Zadanie będzie polegać na tym, że udajemy samolot. Uwaga, rozkładamy ręce i lecimy.
Wokół mnie tylu ludzi, chciałbym widzieć lepszy świat. Chciałbym zabrać ich do góry. Powiedz, jak wiele mogę im dać.
Okej, podejdźcie jak najbliżej pomnika Adama Mickiewicza i rozłóżcie swoje parasole. Pod parasolami zaświećcie swoje lampki i musicie to jakoś ogarnąć. Musicie kręcić swoimi parasolami oraz świecić lampką, tak żeby powstał fajny, świetlny namiot. Jakiś czas temu stworzyliśmy grupę Pro Agency Team. To są ludzie, którzy właśnie po drugiej stronie sukiennic na was czekają. Biegnijcie, krzyczcie, świećcie tymi latarkami, a wszystko to po to, żeby Kraków dowiedział się, że właśnie teraz trwa eksperyment MP3. Uwaga, będziemy zbijać pionę z przechodniami.
Yeah, I'm out at Brooklyn. Now I'm down in Tribeca, right next to the Narrow.
A teraz kolejne zadanie, które będzie polegać na tym, że zwalniamy czas, czyli zmierzamy bardzo, ale to bardzo wolnym krokiem w stronę pomnika Adama Mickiewicza. Robimy największą, najhuczniejszą, najbardziej świetlną imprezę na rynku z okazji Andrzejek.
Let me be your rainbow rising up. Every single ray of God's face will shine on, shine on. Let me be the love that comes from the sun. I wanna be your love light from
Jak? Podobało się? Już wkrótce zapraszamy na kolejną wyjątkową akcję organizowaną przez radio RMF MAXX. A teraz wejdźcie na nasz profil na YouTube i zobaczcie inne maksymalne eksperymenty.